Witam Was na moim kanale. Jak się pewnie domyślacie, filmy z dwoma lokomotywami, które macie aktualnie w kadrze, kręcę jeden za drugim. Był już ten o lokomotywie klasy sto sześćdziesiąt trzy przewozów regionalne Marysia od Acme, a teraz zajmiemy się drugą lokomotywą. Tym razem ROCO. Pudełko mam w ręce, oddalimy kadr. Myślę, że tutaj nikogo nie zdziwi, jak tylko mignę pokazać, że to jest właśnie to długie, sztywne, dość lubiane pudło. Podjadę lokomotywą bliżej kamery i będziemy pokazywać dalej. Lokomotywa jest z fabrycznym dźwiękiem, ale póki co zaprezentuję jeszcze przed włączeniem silnika samą lokomotywę tutaj na pierwszym planie. Niech nam się tylko tak ustawi bardziej bokiem. No i niech wystarczy. No to numerek. ROCO siedem jeden dziewięć pięć siedem. Trochę marny ten opis jak u ROCO. E U czterdzieści pięć osiem cztery sześć, nie ma epoki. P K P, tyle, Made in Vietnam. No, dekoder fabryczny Zimo. To też jest dość ważna informacja. Pudełko odkładam. To lokomotywa Siemensa w oryginale. Poznaję ją po tych ryflach bocznych, w przeciwieństwie do Traxów od Bombardiera. Tam są gładkie powierzchnie boczne, a poza tym lokomotywa bardzo podobna. Troszkę ten Trax trójeczka bardziej zaokrąglony z przodu, inne światełka i można go już rozpoznać, ale generalnie kompaktowość lokomotyw różnych typów jest bardzo zauważalna. Zatem ta lokomotywa nie wybija się tutaj z niczym szczególnym. Mamy cztery tysiące dwieście kilowatów mocy, pięć tysięcy siedemset dziesięć koni mechanicznych, długość dziewiętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt, zatem blisko dwadzieścia metrów, masa osiemdziesiąt siedem ton, prędkość maksymalna sto czterdzieści na godzinę. Dalej w produkcji, dużo modeli wyprodukowano. Epoka szósta. Powiedziałem, że ma dekoder dźwiękowy, zatem zanim włączę funkcję dekodera, jedyneczka, posłuchamy innych może. Uwaga, numerek dwa. Jest trąbka długa i też tak długo trąbi, aż ja wyłączę na klawiszu. Trójeczka. Podobna sprawa, czyli tam była wysoko, to jest niskotonowa trąbka. Tu przynajmniej był bardzo dobry opis w pudełku, zatem te funkcje są łatwo rozpoznawalne, bo są wytłumaczone. Czwóreczka.
Dwie trąbeczki naraz. Nie wiem, czy to słyszycie, ale ja słyszę to po zakończeniu trąbienia jest taki dziwny szum z głośnika jeszcze, utrzymujący się ułamek sekundy. Trochę dziwny. Uwaga, jeszcze raz włączę. No właśnie. Po zakończeniu trąbienia jest nagrany taki szum niefajny. Piąteczka. Sprzęganie. Długa sekwencja i jak nie wyłączę tej funkcji, numerek pięć, ja słyszę szum głośnika, niefajny. Wyłączamy w takim razie piątkę. No i teraz jest absolutna cisza. No jest tu zdecydowanie pewna wada. Jakkolwiek dźwięki bardzo czyste, bardzo fajne, to jest tutaj ewidentnie taka wada, że szum z głośnika w stanie spoczynku. Rzut na czoło lokomotywy, ale takie mało precyzyjne, nawet nie wiem, czy ta ostrość tam jest dobrze złapana. Światełko górne, w tym razem podobnie jak w modelu Acme, który tam w głębi widzicie, jest pod szybą. I ja patrzę się, czy my tutaj możemy coś poszaleć ze światłami. Funkcji mam dwadzieścia spisanych. Wyłącznik świateł przednich jest tylko, wyłącznik świateł tylnych. Czyli po funkcji F zero włączymy i przód, i tył i nie ma żadnych szaleństw ze światłami, zatem nie są one przerobione, broń Boże, na manewrowe, na jakieś inne, które można już teraz widzieć, na przykład jazda po torze przeciwnym. No, jest to wersja ROCO niby z wypasem, a jednak światełka są dość ubogie. Nie widzę również oświetlania kabiny. No nie widzę. No to wracamy w takim razie do innych funkcji. Skończyłem na sprzęganiu. Funkcja F pięć, F sześć jazda manewrowa. Spróbujemy to zrobić w czasie jazdy. F siedem to są piski na rozjazdach. Spróbuję czy na stojącej. No nie słychać nic, czyli słusznie nie są aktywne. osiem, ano taki kompresor. Głośność dość duża, dźwięki czyste, chociaż słychać gdzieś tam w drugim planie szum. F osiem włączam.
Jest cała sekwencja. No i ten szum utrzymuje się również. Dobra, F dziewięć.
Czuwak, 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 czuwak.
Ano taki pulpitowy czuwak.
Zakłócenia, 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 zakłócenia.
F dziesięć, no właśnie takie zakłócenia. I to już dla mądrzejszych pytanie, o co to chodzi. Kto i co zakłóca kogo? No pewnie jakaś funkcja tam do obsługi potrzebna. W żadnych innych nie spotkałem się z tego typu komendami. No lepiej jak są, niż miałoby ich nie być. Funkcja jedenasta.
Oddziaływanie na pociąg. Oddziaływanie na pociąg.
No i kolejna komenda z pulpitu.
Oddziaływanie na pociąg.
Oddziaływanie na pociąg.
Oddziaływanie na pociąg. Oddziaływanie na pociąg.
Dwunastka. Wyłącznik świateł tylnych, wyłącznik świateł przednich. Trzynastka. Wyciszenie czternaście, piętnaście wentylator. No i cisza. Czyżby wentylatora również nie dało się na stojącej włączyć? Niewykluczone. szesnaście. Automat hamulcowy. No fajna funkcja, zaczyna być, pojawiać się teraz już w wielu modelach, czyli jednym klawiszem doprowadzamy do całkowitego zatrzymania lokomotywy ze wszystkimi bajerami, spiskami i tym, co powinno być faktycznie w czasie takiego zatrzymywania lokomotywy. No jest tutaj jeden problem. Nigdy nie wiadomo, gdzie ta lokomotywa się zatrzyma. Więc jak kręcę filmy, jak inni chcą, żeby lokomotywa zatrzymała się w jakimś określonym miejscu i wciśnie tą funkcję automatu hamulcowego, no to jest dane na to, ile ta lokomotywa jeszcze przejedzie i gdzie raczy się zatrzymać. No pewnie, że jak się zna lokomotywę bardzo dobrze, to można odmierzyć. trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt centymetrów torów potrzebuje, żeby ten manewr wykonać i żeby w kadrze na przykład zatrzymać się. Ale no ciężko wyczuć to. Mając jeszcze więcej lokomotyw, no to już jest trudniejsza sprawa, ale ogólnie fajna rzecz. siedemnaście piasecznica. Bardzo krótka, sama się skończyła. Dopiero teraz wyłączam funkcję. No, króciutka. osiemnaście, no fikcja całkowita, posłuchajcie. No nie wiem, czy się nawet domyślacie, co to jest. To jest nagranie przejeżdżającego pociągu. No, funkcja dosyć dziwna. Ktoś stojący obok nagrywa przejeżdżający pociąg. Raczej mało użyteczna i taka Taka trochę dziwna. Słabo takiego stukotu kół. Jeszcze jaka agresywna ta funkcja, nie da się włączyć. Już włączyłem przed chwilą osiemnastkę, a tu pociąg jedzie, jedzie, także nie ma przeproś. Wszystkie wagony musi przepuścić. dziewiętnaście dwadzieścia, głośność przód, w tył. No i tyle z funkcji użytecznych. Zanim ruszymy lokomotywą i włączymy jeszcze tą jedyneczkę, oddalę i może zmienię układ kamery. Tutaj wyjątkowo za tą lokomotywą jest kilka nowych wagonów, które też zaprezentuję. Może najpierw tak, żeby się nie przekrzykiwać z dźwiękiem silnika. Podjadę pierwszym wagonem. No to jest ten eszelon, który udało mi się na eBayu kupić na starych platformach ROCO. Pięć razy w takich starszych pudełeczkach o numerze cztery trzy trzysta trzynaście, austriackie koleje. Ktoś przerobił, całkiem nieźle to zrobił. Spróbujemy dać tutaj zbliżenie. Popatrzcie się, są pojazdy wojskowe. Pojazdy leciutko spatynowane. Nie wiem, czy ta ostrość na pojazdy jest, czy na tym żuku z tyłu. O, teraz będzie lepiej. Dodatkowo są kłody pod każdymi kołami. Dość to fajnie zabezpieczone. Ma to niezły wygląd. Nie jestem do końca przekonany, z której epoki ten eszelon jest. Prezentowałem w poprzednim filmie za Marysią od Acme czołgi. Tym razem pojazdy wojskowe chyba starszej nieco epoki. I na przykład taka ciężarówka. Coś w stylu ruskiego Ziła, no pewnie jakiś man. Ale fajnie jest, że są tutaj drewniane jeszcze kłody, jakieś elementy dołożone. No, minus tego wszystkiego jest taki, że te pojazdy są po prostu wklejone do tych platform. Platformy stare, więc nie ma co żałować. Tych pięć wagonów, które Wam teraz pokazuję, a jest na nich pięć, sześć, siedem pojazdów wojskowych, kosztowało mi pięćdziesiąt euro. Zatem to jest naprawdę niezła cena, fajne pojazdy, żaden się nie powtarza. Ano na przykład takie ciągniki i jakiś techniczny pojazd. Teraz wyłoni się jeszcze taki większy pojazd, sam nie wiem do czego, ale super prezentuje się, tylko że tak jak powiedziałem, to są pojazdy wklejone już w wagony. Musiałbym je wyrywać, no na pewno ślady na wagonach pozostaną. I jeszcze jeden taki wagon z takim pojazdem. Myślę, że na dość dużym zbliżeniu, ale ostrość łapiemy tutaj na ten pierwszy plan. Leciutko spatynowane. Dość dużo pokazuje tu jeszcze takich beta, drewnianych kłód pod kołami.
Dość stabilnie to wszystko wygląda. Dobra. To są wagony jedyne, które kupiłem, ale one nie są nowe, nowe w kolekcji. Będą tworzyły eszelon. W takim razie objeżdżamy lokomotywą kółeczko i ruszamy z dźwiękami silnika. E U czterdzieści pięć ponownie w kadrze. Zatem uruchamiamy jedyneczkę, włącz, wyłącz silnik. Przypominam, dźwięk oryginalny od ROCO. Pełna sekwencja. Nic więcej nie naciskam, tylko jedyneczka. No fajna ta sekwencja. Wiele dźwięków, coś tam z pantografu, coś jakichś pisków. Mamy teraz bieg jałowy. Jazdę manewrową spróbuję pokazać, jak objedziemy kółeczko. I mam pokazać jeszcze ten automat hamulcowy. Zróbmy w takim razie kółeczko. Ja spróbuję jeszcze tutaj funkcję, która nie działała na stojącej, a mianowicie te piski na rozjazdach. Zerknę na siódemkę. Uwaga! Ruszamy. Dość ładnie powoli rusza, więc nie ma problemu, że zrywa. Siódemeczka. No i są piski na łuku. Dość poważne piski, więc jest ok. To, co nie działało na stojącej słusznie, działa teraz w ruchu. Siódemkę wyłączam. Lokomotywa się zbliża, zatem szukamy jazdę manewrową szósteczka. Uwaga! Jak wjedzie w kadr. Sześć. Mamy zwolnienie, no świateł niestety nie uzyskamy tutaj. I ponownie sześć. I przyspieszyliśmy znowu. Nasz eszelon jedzie dalej. No i na koniec, o ile kamera mi pozwoli, bo już na czerwono bateria się świeci. Automat hamulcowy numer szesnaście. Uwaga, niech wjedzie w kadr lokomotywa. Jeszcze nie. Teraz. Niemieckie komendy.
Störung, Störung, Störung.
No i tak wygląda automat hamulcowy po niemiecku. Spróbuję go wyłączyć. Czy da jakiś efekt? Nie, lokomotywa zatrzymana. No to spróbujemy wyłączyć jeszcze dźwięk klawiszem F jeden. Też fajna, długa sekwencja, bardzo powoli obroty. No i tyle. Cisza absolutna. To tyle z prezentacji nowego taboru jesień dwa tysiące dwudziesty drugi. No raczej więcej w tym roku nie będzie nowości. Nie ma co się łudzić. I tak nieźle dwie lokomotywy za pół roku. Pochwaliłem się, co miałem. Jedną widzicie w kadrze, druga tam walczy z platformami nieczołgowymi. Tyle. Żegnam się z Wami i do usłyszenia, do zobaczenia na moim kanale.